Uwaga! Mieszkanko prywatne za 29 tysięcy euro. Mega duże. Piąte piętro bez windy. Bardzo duża sypialnia. To nazywają salon. Nie ma tu balkonu. Koniecznie byłaby tu klima. I mamy tak zwaną przestrzeń. Dużo ludzi mówi, że po otwarciu okna nie lubią, jak jest od razu blok w blok. A tu mamy przestrzeń, ładny widok na góry. Mieszkanie do remontu, ale nie jest tak, jak to mówią, zdezelowane. Wszystkie okna pięknie słoneczne. Zimą nie musimy nic tutaj doświetlać. Możemy sobie zrobić tu szafki wnękowe. Następny pokoik. Nie ma wilgoci. Zrobić po swojemu łazienka. Nawet może zostać kafeleczki. Wymienić sobie wannę. WC. Trzeba dołączyć wodę i prąd. No cena jest przystępna, bo dzisiaj 29 to są ceny dobre. Tutaj kuchenka. No jak już mówiłem, poprowadzić nowe instalacje, można zostawić te kafelki. I tu jest kolejny pokój lub jak ktoś chce, jest blisko łazienki. Można zrobić jeszcze drugą łazieneczkę. Ale tak to mamy ogólnie trzy pokoje, salonik, kuchnię, łazienkę. I jest to taka oferta interesująca i bardzo ważne. Ta klatka posiada już przestrzeń do montażu windy, a teraz zgodnie z nowymi przepisami coraz więcej będą montować windy i jest to jakaś szansa na przyszłość. Zapraszam do zapytań i składania ofert.